Piękny obraz Matki Bożej Ostrobramskiej, sanktuarium w Bristolu, Polski Kościół Katolicki. A kilka słów o obiekcie sakralnym, przed którym się znajdujemy, opowie pan Jacek. Proszę bardzo.
Więc budynek został zakupiony, kościół został zakupiony w 1968 roku przez Polaków w Bristolu, gdzie były składane pieniądze, rodziny całe składały się, aby finansowo można było pozwolić sobie na zakupienie tego budynku, który był przez pewien czas pusty, a znajdowała się religia baptystów w budynku, więc baptyści pozwolili nam zakupić ten budynek. No i więc został odnowiony przez naszą Polonię tutaj w Bristolu. Było wszystko odnowione i był nasz pierwszy proboszcz, to był kanonik ksiądz Dudzewicz, który właśnie przyczynił się do zakupu naszego kościoła, naszej parafii. Więc od tej chwili zaczęła się właśnie w Bristolu polska msza w polskim kościele i były pierwsze śluby, były pierwsze po prostu różne spotkania były z młodzieżą i też powstał przy kościele powstał znowu Związek Młodzieży, która spotykała się raz w tygodniu w piątek na sali, więc wszyscy mogli się spotkać i z tego spotkania powstał tak samo taneczny, powstał Polski Taneczny Związek, gdzie myśmy brali wszyscy udział i bardzo chętnie wszyscy brali udział i jeździliśmy po całej Anglii, zadowalając ludzi po prostu naszą tym pięknym ubiorem ludowym, polskim ludowym strojem.
No proszę bardzo. Jakie to były tańce i jakie stroje ludowe?
To był zespół taneczny Malwy.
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 Nie. No i polska szkoła jeszcze tu.
No i w tym i była tak samo, ksiądz proboszcz też zrobił polską szkołę, więc polska szkoła istniała pierwsze, istniała w budynku, to jest SPK.
To jest gdzieś tutaj niedaleko?
SPK to jest, no jest kawałek drogi stąd, to jest kawałek drogi. Później znowu, w późniejszych latach zmienił się proboszcz i zakupiony został budynek, który jest z tyłu za nami. To jest budynek parafialny, gdzie zostało właśnie urządzone do harcerstwa i do polskiej szkoły. I budynek został nazwany imieniem Jana Pawła II.
A czy jeszcze tam są? Czy rozumiem, że harcerze tam nadal są do dzisiaj, tak?
Harcerze do dzisiaj spotykają się, była szkoła sobotnia, a jeszcze do tego ksiądz proboszcz to zaprosił siostry zakonne, które pomagały właśnie przy kościele i uczyły naszą polską młodzież.
No to pięknie.
I nasza młodzież, tak jak moja córka, mój syn, to właśnie pamięta, jak siostry uczyły i do dzisiaj rozmawiają językiem polskim.
No i moi synowie też.
No i dzięki temu, tak.
Jeden nawet tu grał w kościele. Siostry zakonne go zauczyli.
Tak.
Józef, najstarszy syn, był organistą tu.
Aha.
To się zmieniało. Także
Zmieniło się kilku proboszczów, tak samo, więc
każdy proboszcz na co innego.
No i byli ministranci.
No, ministranci są tam.
Nasi
Tak.
No i
synowie też.
Tak, synowie. Teraz już się rozjechali troszeczkę.
teraz już jeden żonaty, drugi jest dalej. Tak, już chodzą do kościoła.
mogę jeszcze dodać, że w koniec 80. lat Kościół był zaproszony, Jego Ekscelencja, prymas Polski, zaproszony był i była konsekracja naszej świątyni.
O proszę bardzo.
Więc Józef Glemp właśnie poświęcił nasz kościół i od tej chwili nasza świątynia jest dla katolików, konsekrowana dla
Konsekrowany.
No pięknie.
katolików.
A widziałem taki piękny obraz Matki Bożej. Czy coś Państwo może powiedzieć o tym obrazie?
Matka Boska Ostrobramska została, pierwszy proboszcz właśnie nazwał tą świątynię Matką Boską Ostrobramską.
Więc do tej chwili więc był obraz Matki Boskiej Ostrobrańskiej z boku, w bocznym ołtarzu. Później <clears throat> podczas pożaru, gdzie spłonął, kompletnie spłonął ten piękny obraz, zostało właśnie namalowany był drugi obraz piękny w srebrnej sukience i on został przeniesiony do głównego ołtarza.
Aha.
I do dzisiaj mamy ten obraz w głównym ołtarzu.
To w jakich
To było jakieś 12 do 15
latach to było?
No ten nowy to jest chyba, ten nowy to też 6 lat chyba, po pożarze.
lat. Ten nowy, tak. Po pożarze, no to jest więcej jak 6 chyba.
Więcej? 7, 8, 8.
Jakieś 7-8 lat został przeniesiony do głównego ołtarza, no i do dzisiaj mamy właśnie w tym głównym ołtarzu.
Czy to duża jest parafia? Ile tam
Parafia od samego początku w Bristolu było bardzo dużo Polaków. Polonia była duża. Było około 3 do 4 tysięcy Polaków w Bristolu ze względu na pracę, bo praca była w fabryce samolotów, była praca w fabryce silników, więc i tak samo ruszyła budowa.
Mhm.
Wiele z naszych Polaków pracowało na budowie. Wtedy i wszyscy właśnie mieli pracę w Bristolu, więc bardzo dużo się osiedliło tutaj w Bristolu ze względu na pracę.
Mhm. Rozumiem. Jeszcze takie może pytanie. Miasto w tej chwili jest dużym ośrodkiem przemysłowym, czy...
Miasto w dalszym ciągu istnieje jako duży ośrodek przemysłowy, dlatego że w dalszym ciągu jest ta fabryka samolotów, to jest ten Airbus i jest Rolls-Royce,
Rolls.
Mhm.
gdzie produkowane są silniki.
Do aut, tak?
Więc silniki do samolotów.
Ach, do samolotów.
Do samolotów.
Aha.
To jest potężna, potężna firma, jedna może z najpotężniejszych na świecie.
Concorde był budowany.
Jest Rolls-Royce, gdzie mamy te silniki we wszystkich samolotach. I Airbus tak samo ma silniki Rolls-Royce'a.
A, to są Rolls Royce.
Jest duża, to jest Rolls-Royce, tak. No i wiele innych mniejszych jest tak samo było firm, więc praca jest. Bristol się rozwijał bardzo szybko i powstały nowe budynki, nowe miejsca pracy, nowe biurowce, więc dlatego ludzie szukali miejsca w Bristolu, bo była praca.
Rozumiem. Ale tu słyszałem, że państwo się poznaliście i będzie chyba rocznica niedługo, co? W czwartek?
No będzie...
<laughs>
No nie, to pierwszy raz jak mi się zobaczy.
Tak, tak. Możecie państwo...
Przyjechałem w Palmową Niedzielę.
A w Wielki Czwartek przyszedłem do kościoła z siostrą i poznałem Irkę 37 lat temu.
O, proszę bardzo. <laughs> Proszę bardzo, to gratuluję już na tą piękną uroczystość.
Dwóch synów, troje wnucząt.
No tak, rodzina się buduje.
Także wszystko rodzina się powiększa. Także.
Państwo również tutaj niedaleko mieszkacie?
My mieszkamy w Bristolu, ale mąż urodzony w Leicester, <clears throat> parafia Leicester. No mąż, no powiedz może więcej o sobie, bo ty jesteś tej Polonii takiej starej
Tak. Tej
Tutaj urodziłem się,
Polonii.
powojennej.
tak.
71 lat ma, to już coś mówi.
O, to...
<laughs>
Tak.
A wygląda na 21.
Tam chodziłem do szkoły, tam była szkoła polska w Leicester, tam nauczyłem się. W domu to tylko było po polsku. A poszłem do szkoły, no to nauczyłem się po angielsku. I tak samo duża parafia była w Leicester i ciągle jest. Tylko teraz trochę zmieniło się, bo tam dużo Polaków przyjechało z Polski, ale dużo parafii jest tam, może też 3000, tam 2 czy 3 tysiące. Trochę się zmieniło, tak samo w Leicester dużo pracy było, bo to na materiały, to na ubranie, takie rzeczy. I
Przemysł przede wszystkim lekki
taki lekki przemysł tam, tam jest
Lekki przemysł, tak?
przemysł, bardzo, bardzo dużo.
lekki przemysł. Tak, a ja przeszłem na emeryturę tam kilka lat temu i tutaj przeprowadziłem się do Bristolu. Być bliżej do córki, tutaj córka mieszka i pracuje.
Aha, mieszka.
I tego czasu tu
My mieszkaliśmy przede wszystkim 36 lat w południowej Walii, czyli
Walii.
Aha.
stąd jakieś 70...
Cardiff tam gdzieś dalej jeszcze bliżej.
Nie, Abergavenny.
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 Aha, to tam niżej jeszcze.
Tak.
I tam chodziliśmy do angielskiego katolickiego kościoła, tam przez dłuższy czas. Na początku byliśmy w Hereford, tam był polski kościół, ośrodek był, ale potem to wszystko zamknęło się.
To Marianie byli.
A jak tutaj przyjechaliśmy, to od razu zacząłem szukać, czy jakiś polski kościół jest. Tutaj znaleźliśmy ten kościół i przychodzimy tutaj cały czas teraz.
4 lata temu, 4 lata już jesteśmy. Tak.
Do sanktuarium.
I tutaj wnuczkę wtedy ochrzciliśmy tutaj tak samo w tym kościele. I bardzo tutaj nam przyjemnie jest, że polski kościół, wszystko jest.
A my się bardzo cieszymy, bo przez 35 lat mieliśmy angielski katolicki kościół, a na stare lata, że możemy być w
W ojczystym języku.
Tak.
W polskim kościele, tak.
swoim języku, tak, w polskim kościele.
Tak.
No i druga...
No ja jestem w Anglii tutaj już 44 lata, także 44 lata wytrzymuję z tym.
O, to też dużo czasu.
<laughs>
Chwała Bogu.
Tak.
I Państwu również.
A jeszcze bym chciał dorzucić, że Polonia, która zakupiła kościół, niestety już Pan Bóg powołał ich do siebie, ale dzieci
O, córka jest, o.
jeszcze właśnie i nowa Polonia, która przyjechała, W 2005 roku, więc przyczynia się do tym, że pozwoli nam utrzymać właśnie tą parafię.
Żeby utrzymać, tak?
To jest właśnie jedyne to.
No musimy mieć tą młodą generację,
Musimy mieć tą,
Nie.
bo bez młodej generacji przepadnie.
tak, tak jest. Tak jest.
Komuś trzeba przekazać, nie?
Musimy mieć młodą generację.
No tak.
I czym więcej dzieci płacze w kościele, tym znaczy więcej się cieszymy, bo to jest właśnie przyszłość.
Tym lepiej. Tak.
Tak.
Ja też bardzo się cieszę, że teraz ksiądz pozwala, że dzieci mogą być w kościele, że nie jest ograniczone, bo to
To jest przyszłość, tak, tak, tak. Bo to jest nasza przyszłość, niestety.
Tak.
niestety, ale
Tak jak Jan Paweł II mówił, młodzież to przyszłość, dzieci to
Tak.
To
tak jest.
przyszłość.
jest
No, sam Pan
Tak.
przyszłość, tak.
Jezus mówił, dzieci trzeba przywołać, nie odpychać,
Tak.
Tylko przywołać,
tylko przywołać.
Przyciągnąć.
tak, tak.
Także bardzo się cieszymy, że młodzież przychodzi właśnie z dziećmi do kościoła.
Tak, to jest piękne.
I tak samo teraz będzie jako ograniczenie, teraz oni już podniosą, to wtedy dopiero zobaczymy, bo kościół zawsze był zupełnie pełny, że nie było miejsca wejść.
Tak, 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 tak,
A
Teraz
tak.
przez ten koronawirus oczywiście ograniczenia są w ilościach przebywania na mszy świętej, to dużo ludzi właśnie słucha.
Tak.
No dzięki technologii, że możemy mieć
tak, tak.
Tak, to jest duży, duży plus. To jest duży plus, tak.
transmisję z mszy świętej, tak.
To by było pięknie. Życząc Państwu, dziękuję za rozmowę, życząc Państwu wspaniałej niedzieli, błogosławionych
I tobie ty.
Dzień Matki obchodzą tutaj w
świąt.
Tak, tak.
Anglii dzisiaj.
A dzisiaj, tak? No to wszystkim,
Dzisiaj, tak, Dzień Matki.
Dzisiaj jest Dzień Matki.
Dzisiaj
wszystkim tak,
Tak,
jest Dzień
matkom,
tak, tak.
Matki, tak.
wszystkim matkom
Bo w Polsce obchodzą 26 maja, a tutaj obchodzą dzisiaj.
No.
wcześniej. Czyli wszystkim matkom w Anglii życzymy wszystkiego
Tak zawsze w niedzielę.
Czwarta niedziela postu zawsze, nie?
dobrego i wszystkim matkom na całym świecie.
Tak jest. Dziękujemy.
Dziękuję za rozmowę, błogosławieństwa Bożego i na całe
Dziękujemy. Dziękujemy bardzo. Dziękuję.
Trzymaj, trzymaj się.